Magiczne afirmacje. Twoje słowa mają magiczną moc. Afirmacje to potężne narzędzie, które pozwala kształtować Twój umysł i wprowadzać pozytywne zmiany w życiu. Dziś chcę podzielić się z Tobą 10 magicznymi afirmacjami, które przyniosą Ci więcej radości, sukcesów i spełnienia. Powtarzaj te słowa na głos lub w myślach, tak często jak to tylko możliwe. Jestem pełen energii i gotowy do podjęcia każdego wyzwania. Moja siła jest większa niż moje obawy. Jestem niezwyciężony. Każdy dzień jest prezentem, który mogę w pełni wykorzystać. W moim życiu pojawiają się cudowne możliwości, które prowadzą mnie do sukcesu. Mój umysł jest spokojny, a moje serce jest pełne miłości i wdzięczności. Moje cele są osiągalne, a moje marzenia stają się rzeczywistością. Jestem wart miłości i akceptacji. Zasługuję na wszystko, co najlepsze. Mój potencjał jest nieograniczony, a możliwości są nieskończone. Każdy krok, który podejmuję, przynosi mi coraz większe szczęście i spełnienie. Jestem kreatywny i inspirujący, a moja obecność dodaje piękna temu światu. Gratulacje! Powierz tę listę afirmacji swojemu umysłowi, a zobaczysz, jak magiczne siły zaczną działać w twoim życiu. Pamiętaj, że pozytywnego myślenia nigdy za wiele. Wróżbita Łukasz Wencka.